Wszyscy dokładnie wiemy, co się dzieje na świecie, zwłaszcza jeżeli chodzi o Ukrainę. Nikt nie jest zadowolony z tych wydarzeń. Każdy po 15 dniach zadaje sobie pytanie, co dalej? I tutaj jest w sumie bardzo fajne takie stwierdzenie. Zamknęliśmy niebezpieczne zwierzę w klatce. Dlaczego niebezpieczne zwierzę? Dlatego, że Putin jest tak niebezpiecznym człowiekiem, że praktycznie mówiąc nie bardzo do końca wiadomo, czego się po nim spodziewać. To, że akurat w obecnym momencie na Ukrainie nie podołał swoim zadaniom, jeszcze bardziej go rozjuszyło. Putin ma za nic życie człowieka, jak i swoich żołnierzy, jak i na Ukrainie. To dla niego nie stanowi żaden problem. Człowieka zawsze można zastąpić następnym człowiekiem. Taka jest doktryna myśli Putina. Putin to jest zwierz, który ma bardzo chore ambicje. Ambicje, które praktycznie mówiąc zostały w obecnym momencie bardzo nadszarpnięte. Nadszarpnęła je Ukraina. Dlaczego akurat nadszarpnęła je Ukraina? Dlatego, że wszyscy myśleli, że państwo rosyjskie jest niesamowicie potężne, zbrojne, niebezpieczne, państwo, którego się trzeba bać. Zachód się bał cały czas Putina, putinowskiej Rosji. Tak to trzeba nazwać, putinowska Rosja. Ukraina w tej chwili pokazała, że tego człowieka, tej putinowskiej Rosji nie trzeba się bać. Dlatego więc to strasznie rozwścieczyło tego człowieka, który praktycznie mówiąc miota się właśnie jak teraz zwierz w klatce. I nie dlatego się miota jak zwierz w klatce, bo Rosja w tej chwili jest izolowana od świata. Nie dlatego. Co prawda to jest jego właśnie klatka. Rosja jest jego klatką w tej chwili. Bo jeżeli dojdzie do zarzutów o zbrodnie wojenne, to będzie ścigany i wtedy będzie w klatce. Centralnie będzie w klatce, nie będzie mógł wyjechać z Rosji, bo go raczej stamtąd nikt go nie wyda. Jeżeli oczywiście będzie jeszcze u władzy. Natomiast Ukraina pokazała, że nie trzeba się bać putinowskiej Rosji. I teraz Jak to jest? Zachód mnie się nie boi? To jest coś, czego Putin nie potrafi zdzierżyć. To jest coś, co go wręcz normalnie doprowadza do, jak to się mówi, szewskiej pasji. Bo to, że sankcje, na sankcje on był przygotowany. On bardzo dobrze odrobił lekcję. Miał 8 lat na to, żeby się przygotować, jeżeli chodzi o sankcje i tak dalej. On jest do tego przygotowany. Nie był przygotowany do takiego oporu, jeżeli chodzi o Ukrainę. Nie był może przygotowany do sankcji sportowych, ale na sankcje gospodarcze był przygotowany. Naprawdę był przygotowany. Problemem dalej jest takie coś, że propaganda, która jest w putinowskiej Rosji, jest tak głęboka, że być może doszło do tego, że nawet jego własni generałowie i doradcy tak wciskali, pokazywali Putinowi, jaką my nie mamy silną armię, propagandowo to pokazywali, że oni sami wszyscy w to uwierzyli, że to jest armia nie do zwyciężenia. Przecież te wszystkie ćwiczenia, te manewry Zapad, właśnie manewry Zapad, to już chyba były 21 manewry Zapad, które pokazują centralnie agresję putinowskiej Rosji. Jaki to my nie mamy potężny potencjał. Tylko że trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. Manewry Zapad, obojętnie jakiekolwiek manewry, to są tylko ćwiczenia. Tam nie giną żołnierze, tam się nie traci maszyn, tam się nie traci czołgów, tam nikt do ćwiczących nie strzela. Tam nie ma krwi. Tam jest tylko pokaz. Prężenie muskułów, demonstracja siły. To była ta cała, cała propaganda putinowska. Prężenie muskułów. I tak to właśnie w tej chwili wygląda. Więc problemem jest takim, że Zachód zamyka niedźwiedzia w klatce. Niebezpieczne zwierzę zamyka w klatce. W klatce, gdzie to nie jest jeszcze więzienie, to nie jest niewola. To jest tylko izolacja. Ale on ma tam jeszcze mnóstwo możliwości. I pytanie, co będzie dalej? Czego można się spodziewać? Po tak zranionym zwierzęciu, ambicjonalnie zranionym zwierzęciu, można spodziewać się wszystkiego. Łącznie z tym, że może nacisnąć grzybek.
Bo Putin ma takie chore ambicje, że on woli rządzić zniszczonym światem, ale całym światem, niż rządzić zniszczoną Rosją. Zniszczona Rosja dla niego nie stanowi nic. Ile by nie było ofiar, on się na to godzi. Najważniejsze jest to, że on jest u władzy. A jego interesuje tylko władza totalna. Jego interesuje tylko władza globalna. Dlatego może być tak, że Zachód nie do końca odrobił wszystkie lekcje i że Putin w porywach szału, że nie osiąga tego, co chce osiągnąć, że jego propaganda pęka jak nadmuchany balonik, może doprowadzić do eskalacji, o których nam się w ogóle nie śniło. Bo mówi się, że Zachód się zjednoczył, że Zachód pokazuje siłę. Nie. Właśnie o to chodzi, że Zachód cały czas myśli jeszcze indywidualnie. Ukraina walczy sama. Sankcje, pomoc humanitarna, dostarczanie broni defensywnej. Tak, okej, pomagamy, oczywiście jak najbardziej. Ale dopóki dopóty nie będzie realnego spojrzenia zbrojnego twarzą w twarz, nikt nie będzie w stanie Putina powstrzymać. I to jest największy problem. A jego ambicje, powtarzam jeszcze raz, są globalne. On będzie wolał rządzić zniszczoną Europą, zdewastowaną Europą, ale żeby on był na tronie, niż żeby się poddać. Niech wszyscy się naprawdę zastanowią nad tym. Oczywiście nie chcę wprowadzać żadnej paniki, bo najlepiej jakby konflikt zbrojny zakończył się zaraz. Wiemy wszyscy, że raczej to jest niemożliwe i że to jeszcze będzie trwało. Jak długo? Nikt tego nie potrafi określić. Ale pomyślcie, czy naprawdę Zachód odrobił lekcję. Bo zamknęliśmy niebezpieczne zwierzę w klatce, które jest rozjuszone do czerwoności.